Hej, siemanko, z tej strony Vipek. Dzisiaj sobie zagramy w Robloxa i dzisiaj jest ze mną specjalny gość.
Siema.
No dobra, i nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i suba. No i dzisiaj sobie zagramy w Car Crushers, co nie?
No.
No, bardzo fajna gierka. No już nawet sporo mam. Co nie?
No.
No, a ty też masz, nie no, w telefonie masz, no też można powiedzieć, że masz sporo, ale no, też jest git. Więc dobra, więc no. Będziecie mieć linka do tej gry też w opisie.
A naprawdę.
Ale to ten, z czym ty dołączyłaś na jakim, no to ty graj na tym, nie, wyjdź z telefonu.
Jestem.
Ale nie graj na telefonie, tylko na kompie. Wiesz, o co chodzi?
Nie mam jak.
Aha. Ci nie umiem, a okej, dobra. Dobra, idziemy sobie tutaj. Znaczy tu trzeba tak ustawić, żeby no, bo mi tu się blokuje auto gdzieś, widzowie. Dobra, już prawie zebrałem na kolejne auto. Wiem. Mogę spróbować zebrać, no, 5 milionów dzisiaj spróbuję.
Wyzwanie wielkie.
Idziemy do wiertła. Dobra, już mam kolejne autko. Bum. I dobra, okej. Dobra. O. Niszczy się, niszczy się, niszczy się. Aha, i zginąłem, dobra. To jeszcze później nowe autko zrespię. No to poczekam sobie 15 tych minut. Znaczy nie, Boże, 15 minut, 10 sekund, co nie? Tak. Tak, Szymon? Tak, dobra, nieważne. <clears throat> Jesteś? No bo nieważne. Dobra, dajemy sobie komiks, widzowie. I kolejne autko.
Rozłączyło mnie. Chyba.
A, dobra.
Nie wiem, co się dzieje, bo mnie cały czas coś rozłącza.
A złączyło ciebie? Aha. Nie, jest Szymon. Jakby co to widzowie, jest Szymon.
Okej.
To.
Nic, nic.
Znowu mnie.
Mój ulubiony ten, no. Najbardziej lubię ten konkurs.
Okej.
Dobra. Git jest. Pobijesz mnie? Dobra. Nie pobijesz mnie już. To tu jest fajnego na święta. No, fajne nawet, ale nie mam. Dobra, idziemy. Dobra, tu jedziemy, widzowie. Co jest? Czego mnie pobiłeś? Dobra, jedziemy. Bum. Ile? Patrzcie, widzowie. Co jest? No tak jak wspominałam, będziecie mieć link do gry. Co nie, Szymon?
Mhm.
No. Dobra, idziemy do kwasu. To jest... Tu się dużo zarabia. Serio. Udowodnię wam. Lecimy. Sorry. Sobie. Dobra, lecimy. Patrzcie. Wlewamy kwas i patrzcie. Dobra, mamy fajne autko. Jak tutaj było, no. No ile tyle dostałem. Dużo bardzo. No i wygrałem. Ale to jest prywatny, więc...
Mhm.
No, dobra. Ej, weź chodź na chwilę, ja ci pokażę fajne autko. Patrz na to.
Dobra, idę. Tylko idę, tylko mnie dwa razy wywaliło tam.
Patrz na to. Widzisz?
Nic nie widzę, bo po pierwsze mnie nie ma. To mój brat gra.
A, to gdzie ty jesteś?
Wywaliło mnie.
No to dołącz. Nawet dużo. No tu trzeba co mieć? VIP-a, premium. Ile kosztuje? Mało. No kurde, mógłbym kupić, ale nie mam Robuxów, widzowie. Znaczy mam. 19. <laughs> Więc no, tak powiem wam. Dobra, idziemy do test zderzeniowy.
O. Doszło.
Jep. I fajnie. Fajna ta gra bardzo.
Bardzo, bardzo.
Słucham?
Bardzo, bardzo.
No. Dobra, zaraz będę miał 5 milionów, więc no. Dobra, ja już będę spalał. Dobra, niedużo dostałem, ale i tak jest git. Dobra, idziemy na tutaj. Dołączyłeś, dołączyłeś. Git.
No, gituwa.
Była na mapę. Widzieliście to? Widzicie to? To widzicie?
Co się stało?
Wywaliło mnie poza mapę, mnie wywala.
Naprawdę?
No. Czekajcie, wyjdę i wejdę. Dobra. Czekajcie, widać Robloxa? Dobra, widać.
Dobra, 4000 i mam nową furkę.
No, chwilowo lagi będą.
O kurde, popalili. Ja dedłem.
No już dobra, już nie ma.
Niestety.
Git. Lecimy. I te sport...
Dobra, mam nową furę.
Jezu. Nie no, ale serio, te sportowe auto mi się podoba.
Nie, nawet nie wiem, jakie auto chodzi i nie widziałem.
No, to czekaj, to chodź nad spawna. Czekaj.
Jakby ja jestem cały czas na spawnie.
To ty jesteś o tutaj, tym zielonym?
Tak.
Patrz.
O kurde.
Właśnie.
Ładne.
Dobra, usuwanie śmieci to jest bardzo OP, widzowie, też rzecz.
Ładne.
Można sobie autko spalać.
Ja tu się akurat spaliłem.
No. I jest git. No, dobra. 101 tysięcy, git.
I
Dobra, idziemy do młota. O właśnie, pokażę wam, jaki młot jest fajny. Też. Dobra. To jest bardzo fajne, patrzcie. Patrzcie, ile zarobiłam. Młot jest najbardziej opłacalny.
Dobra, jakieś, nie wiem, co to za auto, ale też jest może git. Dobra, jedziemy do młota. Dobra, teraz inaczej wjedziemy. Wjadę bokiem. O tak, dobra. Bo teraz będzie mi <clears throat> całe auto rozwali. Właśnie. Całe auto. No oprócz koła. A, oprócz jednego koła. Dobra. Idziemy może teraz na... No, o tam. To jest fajne. Bum. Jest. Dobra, mamy 25 tysięcy parts. To jest bardzo git, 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 git bardzo. Czekajcie, bo ja nie wiem, co odblokowałem tutaj.
Ej, mały.
Tam siądziesz przy swoim nie telefonem, bo zaraz będziesz
Dobra.
Chcesz się to?
Król drift. Oj, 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 to ja wiem, co tutaj zrobię. Czekajcie, widzowie.
Dziękuję. Już dla mnie?
Dobra.
Ale nie kroczone jeszcze to.
Słucham?
<clears throat> Dobra.
Zgaszone.
Git. Dobra, i teraz
No tylko akurat ziemniaki.
Nie trzeba.
Nie, no to idź.
będzie najlepsze. Dobra, ale no. Dobra. Okej, już jestem. Sorry, widzowie. Które król driftu. O Jezu, dobra. No to bierzemy to auto i patrzcie. Być to Szymon, no kolega, ten, no, czyli specjalny gość. Zaraz będzie. Na chwilę poszedł. Dobra, idziemy tutaj. Bum, bum. Dobra. Dobra. <laughs> Dobra, super.
Ile? Patrzcie. Co jest? Nice, widzowie. Dobra, idziemy sobie tutaj. I bum. Dobra, widzowie, to byłoby na tyle z tego odcinku. Dzięki za oglądanie bardzo. Siema i pa.